Tylko nie dwanaście, witajcie w pierwszym odcinku. W pierwszym odcinku z serii z serii Szlejch. Mm, Szlejch z udziałem moim nowym koniem. To jest Chocolate. Cho, um, czekajcie. Muszę sobie przypomnieć. Ma to coś? Nie, dobra. Muszę sobie przypomnieć. Odblask. Odblask. Tak się ta cała stajnia nazywa. Ta stajnia się nazywa Odblask. Pierwszy odcinek Odblask, więc zaczynamy. Chocolate, co ty robisz? Trenuję. Do czego? No, do zawodów konnych. Przecież ty masz w skokach. No właśnie, mam w skokach. O co ci chodzi? Będziesz moją tymczasową przeszkodą. Chocolate, czy ty zwariowałaś? Ja nie zwariowałam. Tak, będziesz moją tymczasową przeszkodą. A jak mnie zwalisz? Przyszło nie skaczesz. O co ci chodzi? No właśnie o to mi chodzi, że muszę potrenować. Co? No źle, to źle. Dobra, pójdę się napić może. To do ciebie niepodobne na zawodach. Nie zajmuj całego picia. Okej. Okej, okej. W tym samym czasie. Co chcesz?
O Boże, Boże, tak, o Boże, Boże. Co się stało? Znowu. Co? No bo um, nic, nic się nie stało, nie martw się. Nic, nie. To jest dla normalnych koni. Czyli dla koni. Wiem, ty masz zawody. Tak, i się naprawdę denerwuję. Ja też. Przestańcie się denerwować. Właśnie, nic wam nie będzie. Właśnie. U, bo wiesz, że ujdziemy. No właśnie, żałuję Czoklet. Ja też jej żałuję. Ona ma najgorzej. Skoki. Skoki ma. Skoki nie są takie złe. Mhm, bo uwierzę. A Boże, idę do tej Czoklet, idę ją wziąć. Czoklet, chodź. Czoklet, a what boli? Jest. Dalej, Czoklet. Wio! Cudownie, Czoklet. Jeszcze raz.
O nie, to jest ten najtrudniejszy. Szybko czekać. Bardzo dobrze, już cię nie będę męczyła. Chodź. Pojedziemy już do domu. Znaczy nie do domu. Na wybieg. Ech. Co się stanie? Co dalej będzie? Szczotek Klet wygra zawody skokowe, czy je przegra? Dowiecie się w następnym odcinku. Pa!